Wyłącz światła. Nie. Przyjdź. Nie. Protestuj z dyscypliną. Nie. Głowa do góry. Nie.
Jesteś patriotą?
Nie wiem. Trudno. Zależy, co rozumiem przez patriotyzm, ale
A co ty rozumiesz?
w sumie nie wiem. Trudno, trudno mi. Nie mam takiej jednej koncepcji spójnej tego, czym jest patriotyzm i, i, i czy ja w takim razie jestem patriotą, czy nie wiem. Jestem przywiązany do Polski, ale jakbym miał wyjechać, to nie wiem, chyba bym jakoś specjalnie nie, nie odczuł.
Żadnego
Ja bym tęskniła za Polską, ale y, pewnie by skłoniło mnie do wyjazdu na przykład y, lepsza praca albo większe zarobki i pewnie bym była skłonna się zgodzić na wyjazd za granicę niż pozostanie tutaj.
Oczywiście zdarzają się wyjątki, którzy do, na Polskę są obrażeni nie wiadomo o co, ale ja i szanuję to miejsce i zwłaszcza, zwłaszcza moje lokalne otoczenie.
Mi się wydaje, że każdy jest przywiązany do swojego kraju i, no i czuje taką potrzebę bycia w nim, że nawet jak wyjedzie, to jednak zawsze w tym sercu pozostanie jakieś wspomnienie i, i pamięć.
Pielęgnowanie tradycji, czczenie świąt, historia, żeby jednak pamiętać, co się działo, to myślę, że to też jest patriotyzm oczywiście, nie?
Patriotyzm w dzisiejszych czasach przejawia się w dbaniu o ojczyznę poprzez takie bardzo małe sprawy, jak, jak nie wiem, dbanie o środowisko przede wszystkim. Tylko w ten sposób najlepiej to wyrażać, a nie, nie chodząc na różne marsze, bo to w żaden sposób nie pomaga krajowi.
Taki aktualnie największy patriotyzm, żeby właśnie nie zalegać, żyć, żyć zgodnie z prawem i, i nie tyle co pomagać, tylko bardziej nie szkodzić tej Polsce. To chyba aktualnie tak najbardziej, nie?
Najbardziej popularny wśród, wśród młodych ludzi jest pewnego rodzaju, powiedzmy, patriotyzm lokalny, bo ja na przykład no, zawsze wspieram swoje miasto, kiedy gdzieś jestem i zawsze staram się przedstawiać dobre strony, no też jakieś złe zawsze się znajdą, ale mimo wszystko myślę, że większość, większość młodych ludzi tak właśnie robi, że stąd skąd pochodzą, mimo wszystko chwalą to miejsce i jest dla nich coś warte.
Aktualnie mamy pokój, jest wszystko okej, to tak, no kochamy ten Poznań, a to jednak za Warszawą to jednak nie, ale myślę, że jakby doszło co do czego, to by to się wszyscy okazują jednak, jednak wszyscy jesteśmy Polakami i żyjemy w tym samym kraju, także razem walczymy za tą Polskę, czy, czy jak tam była potrzeba, nie?
Młodzi ludzie narzekają, chodzą na różne marsze, organizują się nacjonalistycznie, a, a potem rzucają śmieci gdzie popadnie i, a narzekają i uważają się za największych patriotów.
Pomocy! Tak! Pomocy! Tak! Pomocy! Tak!